Miejskie Przedszkole Samorządowe nr 4 z oddziałami integracyjnymi w Mławie od września będzie wchodziło w skład Zespołu Placówek Oświatowych nr 3. Połączenie ma przynieść wiele korzyści zarówno dzieciom, personelowi, jak i miastu, któremu podlegają placówki. Po pierwsze, korzystnie wpłynie na ofertę dydaktyczną zespołu, pozwoli na lepszą organizację pracy i realizację zadań statutowych placówek oraz stworzy możliwość racjonalnego wykorzystania pomieszczeń. Po drugie, zmiany pozwolą miastu zaoszczędzić rocznie około 100 tysięcy złotych. Zlokalizowane przy ulicy Zygmunta Krasińskiego 7 Miejskie Przedszkole Samorządowe nr 4 znajduje się w obwodzie Zespołu Placówek Oświatowych nr 3, a odległość między jednostkami wynosi około 500 metrów. Od 1 września mienie Miejskiego Przedszkola Samorządowego nr 4 stanie się w całości mieniem Zespołu Placówek Oświatowych nr 3. Podobnie nauczyciele i pracownicy zatrudnieni w przedszkolu zostaną nauczycielami i pracownikami Zespołu Placówek Oświatowych.